Jeśli to Twoje pierwsze spotkanie z programem, który ma arkusze, komórki i temu podobne rzeczy, to tych kilka filmów wprowadzi Cię w ten temat, co jest dokładniej czym, jak to można sformatować. I zaczniemy od komórek. Czyli tu mam przykładowo komórkę podpisaną C1, bo to jest jej nazwa. Dlaczego ona tak się nazywa? Ponieważ jest na skrzyżowaniu kolumny C, tak, czyli zbioru pionowym komórek i wiersza, czyli zbioru poziomym komórek 1, czyli mamy C1. Analogicznie tu mamy komórkę E3, bo jest na skrzyżowaniu kolumny E i trzeciego wiersza. I tą nazwę zaznaczonej komórki możemy zobaczyć w polu nazwy. A nawet widzimy, że tu jest skrót klawiszowy tak do tego pola. Tak, czyli mamy nazwę komórki. I tu taka ciekawostka, że jeśli w polu nazwy napiszemy sobie nazwę komórki, zatwierdzimy sobie to Enterem, to przejdziemy do tej komórki. Tu nawet weszliśmy od razu w edycję tej komórki. No akurat to Escape niepotrzebne mi, ale taka ciekawostka, tu też możemy odwołać się do zakresu komórek, czyli zbioru komórek. I taki zbiór może być po prostu tak pionowym zbiorem komórek, poziomym zbiorem komórek, a także po prostu zakresem 2D. I jeśli w polu nazwy wpiszemy sobie tą przykładową nazwę C8 dwukropek C14 Enter, to przejdziemy do tego zakresu. Tak arkusze Google zaznaczą nam ten zakres danych. I tu jak piszemy odwołanie do zakresu, to odwołujemy się do komórki w lewym górnym rogu, później dwukropek i komórka w prawym dolnym rogu. No i jak mamy pionową kolumnę, no to to jest wszystko w jednej kolumnie. Jeśli mamy poziomy zakres, to wtedy mamy tak odwołanie znowu do komórki lewy górny róg, to jest E8 przykładowo, i tak prawy dolny róg to jest komórka K8. To jest po prostu poziomy wiersz, no nie cały wiersz, ale fragment tego wiersza danych. Jak mamy taki już bardziej prawidłowy zakres 2D, no to już bardziej widać tak te oznaczenia komórek, naszą tutaj lewy górny róg komórkę i prawy dolny róg połączone symbolem dwukropka, żeby odwołać się do całego tego zakresu. I przy okazji możemy sobie wspomnieć, że pole nazwy jest niejako listą rozwijaną. Możemy sobie tutaj rozwinąć i zobaczyć chociażby arkusze, nazwy arkuszy pozostałych, oprócz tego, na którym jesteśmy, i możemy się do nich odwołać, a dokładniej do nich przeskoczyć. Czyli jak sobie tutaj przykładowo przejdę do arkusza, który nazywa się arkusz, tak, kliknę sobie na niego, to przechodzę na ten arkusz. No i możemy sobie zobaczyć, tak, że mamy tutaj listę alfabetycznie posortowane. Przejść do tego arkusza, który nas interesuje. To jest jeden ze sposobów na przechodzenie pomiędzy arkuszami.